Pełnia Słońca. Księga siódma z dwa tysiące dziewięćset dwudziestego, ostatniego roku pierwszej ery, pióra Karlowaka Tonwaya. Czwarta pełnia słońca dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia. Cesarskie miasto Cyrodiil. Cesarz Reman trzeci i potentat Versidue-Shaie przechadzali się po cesarskich ogrodach. Wypełniona rzeźbami i fontannami północna część ogrodów odpowiadała nastrojowi cesarza, a poza tym była najchłodniejszym miejscem na spacer w mieście podczas letnich upałów. Z każdej strony otaczały ich skromne, ustawione jedna nad drugą grządki błękitnosiwych kwiatów. Vivec zaakceptował postawione przez księcia warunki pokoju. Powiedział Reman. Mój syn wraca za dwa tygodnie. To znakomite wieści, odparł ostrożnie potentat. Mam nadzieję, że Dunmerowie uszanują te warunki. Mogliśmy żądać więcej, na przykład twierdzy przy Czarnej Bramie, ale książę na pewno wie, co robi. Nie osłabiałby cesarstwa dla takiej błahostki jak pokój. Zastanawiałem się ostatnio nad Ridżą i nad tym, co skłoniło ją do knucia spisku na moje życie, powiedział cesarz, zatrzymując się, by przyjrzeć się rzeźbie Alessii, królowej niewolników. Jedyne, co przychodzi mi do głowy, to, że pała ona zbytnim podziwem dla mojego syna. Może kiedyś kochała mnie i moją osobowość, ale on przecież jest młody i przystojny, a któregoś dnia odziedziczy także mój tron. Musiała uznać, że gdybym nie żył, mogłaby mieć cesarza, który ma młodość i władzę. Czy książę był wplątany w ten spisek? Spytał Versidue-Shaie. Przewidywanie, w czym za chwilę objawi się paranoja cesarza, było naprawdę trudną grą. Nie, nie sądzę, uśmiechnął się Reman w odpowiedzi. Mój syn mnie kocha. Czy wiesz, że Korda, siostra Rigi, jest nowicjuszką w konserwatorium Morchwy w Hegate? Zapytał potentat. Morchwa? Spytał cesarz. Zapomniałem. Który to Bóg? To pożądliwa bogini płodności, którą czczą Jokudanie, odpowiedział potentat. Nie tak skrajnie pożądliwa jak Dibella, skromniejsza, ale z całą pewnością związana z miłością fizyczną. Dość już mam kobiet pełnych pożądania. Cesarzowa, Ridża, wszystkie takie pożądliwe. Żądza miłości wiedzie do żądzy władzy. Cesarz wzruszył ramionami. Ale mniszka nowicjuszka ze zdrowym apetytem brzmi świetnie. Przypomnij mi jeszcze, co mówiłeś o Czarnej Bramie.
Szósty Pełnia Słońca. dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia. Forteca Turco. Cyrodiil. Cesarz mówił, a Ridja stała, patrząc bez słowa w zimną kamienną podłogę. Nigdy przedtem nie widział jej tak bladej i pozbawionej radości. Mogła przynajmniej ucieszyć się, że puszczano ją wolno. Pozwolono wrócić do ziemi ojczystej. Przecież gdyby wyjechała od razu, mogłaby być w Hammerfell w samą porę na festiwal kupców. Jednak to, co mówił, nie wywoływało żadnej reakcji. Wydawało się, że półtora miesięczny pobyt w twierdzy Tchórco zabił w niej ducha. Tak sobie myślę, powiedział wreszcie cesarz. Myślę sobie, że twoja młodsza siostra Korda mogłaby spędzić trochę czasu w pałacu. Chyba wolałaby to od konserwatorium w Kegaty, nie uważasz? Wreszcie doczekał się reakcji. Ridja spojrzała na cesarza ze zwierzęcą nienawiścią i rzuciła się na niego w ataku gniewu. Przez czas uwięzienia wyrosły jej długie, mocne paznokcie. Przeorała nimi jego twarz aż po oczy. Zawył z bólu, a strażnicy odciągnęli ją na bok i tak długo tukli grzbietami mieczy, aż padła na ziemię nieprzytomna. Natychmiast wezwano uzdrowiciela. Jednak tego dnia cesarz Reman trzeci stracił prawe oko. Dwudziesty trzeci Pełnia Słońca. dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia. Balmora, Morrowind. Vivec wyszedł z wody, czując, że zmył już ze skóry ciepło dnia. Wziął ręcznik od jednego ze służących. Sotha Sil z balkonu obserwował starego przyjaciela. Zdaje się, że przybyło ci jeszcze kilka blizn od czasu, kiedy ci ostatnio widziałem, powiedział czarodziej. Niechaj Azura sprawi, bym przez jakiś czas nie dorobił się nowych. Zaśmiał się Vivec. Kiedy przyjechałeś? Trochę ponad godzinę temu, powiedział Sotha Sil, schodząc po schodach do krawędzi wody. Myślałem, że przybywam, by zakończyć wojnę, ale zdaje się, że zrobiłeś to beze mnie. Tak, osiemdziesiąt lat bezustannej bitwy. To wystarczy, odpowiedział Vivec, obejmując Sotha Sila. Poszliśmy na ustępstwa, ale i oni postąpili tak samo. Kiedy umrze stary cesarz, może rozpocząć się dla nas złoty wiek. Książę Jujlek jest bardzo mądry jak na swoje lata.
Gdzie Almalexia? Wyjechała po księcia Mournhold. Powinni być tu jutro po południu. Uwagę rozmawiających przyciągnął widok zza rogu pałacu. Od strony miasta nadciągała konno kobieta, kierując się ku frontowym schodom. Rzucało się w oczy, że jechała szybko i od dawna. Wyszli jej na spotkanie w gabinecie, gdzie wyrzuciła z siebie, dysząc ciężko: Zostaliśmy zdradzeni. Armia cesarstwa wkroczyła do Czarnej Bramy. Dwudziesty czwarty. Pełnia Słońca. dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia. Balmora, Morrowind. Po raz pierwszy od siedemnastu lat, od wyjazdu Sotha Sila do Arteum, trzech członków Trybunału Morrowind spotkało się w jednym miejscu. Wszyscy trzej woleliby, by przyczyna tego spotkania była inna. Z tego, co udało nam się dowiedzieć, druga armia cesarstwa zaatakowała od północy, podczas gdy książę wracał na południe do Cyrodiil, powiedział Vivec do swoich współtowarzyszy. Można rozsądnie zakładać, że Juilek nie wiedział o ataku. Ale można by równie rozsądnie założyć, że planował odwrócić naszą uwagę na czas, gdy cesarz przygotowywał atak na Czarną Bramę, powiedział Sotha Sil. Musimy to uznać za złamanie rozejmu. Gdzie jest książę Mournhold? Spytał Vivec. Chciałbym wysłuchać jego zdania w tej sprawie. Jest na spotkaniu z matką nocą w Tel Arun, powiedziała cicho Almalexia. Prosiłam go, by zaczekał i porozmawiał najpierw z tobą, ale powiedział, że ta sprawa czekała już wystarczająco długo. Zaangażuję w to Morag Tong? W sprawy zewnętrzne? Vivec potrząsnął głową i zwrócił się do Sotha Sila. Proszę cię, zrób co w twojej mocy. Morderstwo nic tutaj nie da, powrócimy jedynie do punktu wyjścia. Tę sprawę trzeba rozwinąć w negocjacjach albo w bitwie. Dwudziesty piąty. Pełnia Słońca. dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia. Tel Arun. Morrowind. Nocna matka spotkała się z Sotha Silem w swoim salonie, oświetlonym jedynie światłem księżyca. Wyciągnięta na otomanie była okrutnie piękna w swej prostej, czarnej, jedwabnej szacie. Odprawiła gestem odzianych na czerwono strażników i zaproponowała czarodziejowi wino. Rozminąłeś się o włos z twoim przyjacielem, księciem, szepnęła. Był bardzo nieszczęśliwy, ale myślę, że rozwiążemy jego problem. Czy książę wynajął Morag Tong do zabicia cesarza? Zapytał Sotha Sil. Jesteś bardzo bezpośredni. To dobrze. Lubię ludzi, którzy mówią wprost. To oszczędza tyle czasu. Rzecz jasna, nie mogę powiedzieć ci, o czym rozmawiałam z księciem. Uśmiechnęła się. To by miało zły wpływ na interesy.
A gdybym zaproponował ci taką samą ilość złota za to, że cesarz nie zostanie zabity? Morag Tong morduje dla chwały Mefali i dla zysku, powiedziała do swojego kielicha z winem. My nie zabijamy po prostu. To byłoby świętokradztwo. Kiedy za trzy dni przybędzie złoto księcia, wykonamy naszą część umowy. Obawiam się, że nie możemy rozważać kontroferty. Jesteśmy co prawda tak zakonem, jak i przedsiębiorstwem, jednak nie rządzą nami prawa podaży i popytu, Sotha Sil. Dwudziesty siódmy. Pełnia Słońca, dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia. Morze wewnętrzne, Morrowind. Sotha Sil obserwował wody od dwóch tygodni, wypatrując pewnego statku. Wreszcie go zobaczył. Ciężki statek z flagą Mournhold. Czarodziej zatrzymał wiatr i przejął statek, zanim ten zawinął do portu. Postać maga otoczyły płomienie, a jego sylwetka przybrała kształt dedry. Opuścić statek! Krzyknął, jeśli nie chcecie zatonąć wraz z nimi. Sotha Sil mógł wprawdzie wysadzić statek w powietrze przy pomocy zaledwie jednej ognistej kuli. Postanowił jednak zrobić to powoli, dając załodze czas na wyskoczenie w ciepłą wodę za burtą. Kiedy był pewien, że na pokładzie nie ma żywej duszy, skupił swoją energię w falę zniszczenia. Woda i powietrze zadrżały, kiedy fala ruszyła. Statek i złoto księcia przeznaczone na zapłatę dla Morag Tong zatonęły i spoczęły na dnie morza wewnętrznego. Nocna matko, pomyślał Sotha Sil, płynąc ku brzegowi, by powiadomić zarządcę portu, że na jego wodach znajdują się żeglarze potrzebujący pomocy. Prawa podaży i popytu rządzą wszystkimi. Ciąg dalszy w księdze ostatniego siewu.